Apokalipsa to jeden z najbardziej charakterystycznych nurtów piśmiennictwa biblijnego. Od wieków kształtuje refleksję nad kresem historii i ostatecznym sensem ludzkich dziejów. Sam termin pochodzi z greki. Apokalipsis oznacza objawienie. W tradycji biblijnej to gatunek literacki, odsłaniający ukryte wymiary rzeczywistości, przyszłe wydarzenia i plan zbawienia, ukazany w prorockich wizjach. W Piśmie Świętym znajdziemy wiele fragmentów o takim profetyczno-objawieniowym charakterze, nazywanych apokaliptykami. Najpełniejszym i najbardziej rozbudowanym przykładem jest ostatnia księga Nowego Testamentu, Apokalipsa świętego Jana. Jej poetyka jest wyjątkowa, pełna wizji, świadomego odrealnienia i gęstej symboliki. Liczby, kolory, układy obrazów i wizji tworzą język, który pozwala wyrazić to, czego nie da się opisać zwykłymi słowami. Apokalipsa to nie tylko księga, to symboliczny klucz do zrozumienia końca i sensu historii.